Dying Light: The Beast przywraca Kyle'a Crane'a, twardego bohatera z pierwszej części Dying Light. Ta samodzielna przygoda, stworzona przez Techland, trwa około osiemnaście godzin i wydaje się bardziej dopracowana niż wcześniejsze tytuły. Akcja rozgrywa się trzynaście lat po wybuchu wirusa w Heiren, a gra zabiera nas do Caster Łódź, zaśnieżonego, górzystego obszaru inspirowanego Alpami szwajcarskimi, pełnego zombie. Crane rozpoczyna jako więzień, wstrzyknięto niebezpieczny wirus Chimera, łączący ludzką determinację z potworną furią. Jego misja zemsty na naukowcu, który go zmienił, splata opowieść o tym, kim jest i jak panuje nad wewnętrznym potworem. Rozgrywka w The Beast opiera się na tym, co uczyniło Dying Light świetnym, ulepszając bieganie, walkę i przetrwanie. Parkour to czysta frajda. Crane skacze po zaśnieżonych dachach, wspina się na strome klify i ślizga przez gęste lasy, a sterowanie jest szybkie i przyjemne. Otwarty świat pozwala eksplorować niemal wszystko, czyniąc każdą podróż po mapie ekscytującą. Dzień i noc zlewają się w ciągłe zagrożenie, zombie są groźne przez cały czas, trzymając w napięciu. Możesz grać w kooperacji z maksymalnie trzema znajomymi, dzieląc postępy i zamieniając samotne wyprawy w szalone grupowe bitwy. To, co wyróżnia The Beast, to zdolność Crane A do przełączania się między trybem ludzkim a potwornym. Jako człowiek korzystasz z klasycznych narzędzi, tworzysz flary, koktajle Mołotowa lub bronie, takie jak noże czy rury, do skrytych ataków lub szybkich ciosów. Walka jest płynna, z lepszymi animacjami, które łączą kombosy z uniki lub sprytne zabójstwa, jak miażdżenie zombie o ostre przedmioty. Ale po wstrzyknięciu serum Chimera, Crane staje się bestią. Jego ramiona rosną, porusza się szybciej, a ataki są brutalne. Możesz miażdżyć głowy, rozrywać zombie na strzępy lub machać pazurami, by przedzierać się przez tłumy z fontannami krwi i flaków. Drzewko umiejętności pozwala ulepszać moce bestii, jak ryk, który zamraża wrogów, czy tryb super siły do rozbijania hord. Jednak zbyt częste używanie bestii może sprawić, że Crane straci kontrolę, co prowadzi do dzikich szałów lub zwrotów w fabule. Ta walka nie jest tylko na pokaz, kształtuje sposób gry. Musisz balansować między ludzkim sprytem a potworną siłą, zwłaszcza na początku, gdy tryb bestii jest ograniczony.
Wielkie starcia, jak z gigantyczną mgielną chimerą, zmuszają do zmiany trybów, by wygrać.
I guess that's all of them.
Eksploracja się opłaca. W starych chatach znajdziesz schematy broni, możesz polować na trudnych zombie dla rzadkich serum lub odkrywać
Time to find out what's going on here.
It's time to investigate.
wskazówki łączące się z Harranem i Aidenem Caldwellem z Dying Light.
Let's see what happened here.
Drugie bronie palne pojawiają się rzadko, w kluczowych momentach, ale broń biała, jak taperi naładowane prądem, dominuje w walce z tłumami.
Large cage and a very big hole. It must be huge. It's the same gadget I saw earlier.
Upewnij się, że używasz naszego narzędzia do porównywania cen, aby znaleźć najlepsze ceny dla tej gry.